W rolach głównych.
Straż Pożarna, O S P. Melduje się ogniomistrz Trevor.
O S P? Genialne, genialne, Trevor. Nie było mi raptem kilka dni. Zrobiłem trochę szmalu na firmie, ale dalej mi brakuje. I muszę wejść w ten twój, a, jak to się mówi, mieszkaniowy biznes.
Jedna rzecz. Bier limuzynę i leć się przebrać za strażaka.
No, aha.
Pół koła. No tak, no to daj mi dwa i pół.
Siemano, what's poppin', wariaty? Co tam?
Siemano.
Ale masz latarę, co ty gadasz?
No i proszę. To nic.
Czy w dzień mogę zrobić tą chatę? Cykam się w opór, ja pierdolę, pierwszy raz będę w chatę komuś robił. Spokojnie, poradzę sobie. Wystarczy im jeden wytrych, wiesz, szybko się, wiesz, wszystko szybko załapie, nie?
Dobra, to bierzmy latary.
A ty musisz, Franki, musisz sprawdzić ten, ten, ten wytrych, jak działa.
Aby to nie była fura jakiegoś bandziora. Co mam, i co mam kliknąć? Co mam teraz kliknąć? Spacja?
No musisz na wyczucie, na wyczuciu.
<laughs> O kurwa, o kurwa.
<laughs> Na wyczucie tak, żeby tam zaskoczyły te trybiki.
Ale, ale co?
Kurwa, no też tam y, masz te trybiki do wyboru. jeden, dwa, trzy, cztery, nie?
Aha, trójkę trzeba wcisnąć, ja pierdolę. Ja pierdolę.
Ciężko?
Ciężko, ciężko. Mama.
O kurwa. Trevor, chodź, Frankiemu pomóc. Uczymy się wytrychu.
No.
Ta, ta, to jest kwestia chyba wprawy.
Skorzystać z wytrychu.
O, udało się.
No.
Easy, dobra. I tak samo jest z mieszkaniami?
Tak.
Ten, ten, ten.
Tutaj wy tak wjeżdżacie, kurwa mać, ale przypał.
Tak.
Jest bagażnik, to duży.
A, a, bo dostaliśmy zgłoszenie. <clears throat> No tak.
Pali się?
Co teraz mam robić?
Widzę. Wytrychem napierdalam drzwi.
Okej, okej.
Otwiera, otwiera, ludzie są w środku. Słyszę, że sapie, coś dyszy, kurwa.
Okay. Musimy się dostać. Będę wyważał. O kurwa. O, dzień dobry, mamy...
O kurwa! Czarny scenariusz.
Spokojnie, ej, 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 nie ma żadnego żadnego. Spokojnie, siemano.
Panowie, dymi się.
Co?
Robisz ten, czy ci wziąć alarm?
Alarm, alarm. Słyszysz to? Dobra, zajmę się tym.
Rób, rób. Panowie, spokojnie.
Ej, coś tu gra.
To ten alarm. No spokojnie.
Ale...
Nie pomyśl się.
Ale czy ja mam to... Jak mam, czy mam?
Na konsolecie masz na alarmie. Najpierw y, klikasz a, a, al, altanetem.
Poszło, poszło, włączony, włączony, włączony. Co teraz?
Nice. Czekaj, co z tymi ludźmi robimy?
Panowie, jest kurwa aktywacja, nikt się nie rusza, was rozjebie. Kumacie to? Ktoś odezwie, mruknie mi kurwa w tym pulowerku i krawaciku, to jest poskładany. Kumacie to? That's so fucking crazy, przecież to jest kuten kutanso, ten twój kurwa pre... malarz, ej mordziu.
Ja pierdolę! Nie pierdol!
<laughs> Mówię, że to zamieszkanie?
A wy, kurwa, japa!
Co z tym? Co mam z tym zrobić?
Mordę zamknij, kurwa!
Ej, musimy ich rozjebać, panowie, nic nie widzicie.
Dobra, teraz słuchaj.
Co mam z tym robić?
Ej, ja ich rozjebię, wychodź, musisz iść do bagażnika.
Ale jak mam z tym wyjść? Do bagażnika?
Normalnie, tylko nie biegnij.
Dobra.
Tak, tak, po spoko, spokoju.
Dobra.
Ja pierdolę.
Gdzie to schować?
Do bagażnika tutaj.
Dzieła sztuki.
Przez syreny chyba psy.
Tak, tak, tak. Nie można jeździć w bagażniku. Psy tu jadą. Nie oddam tego. Kurwa! Rozpierdolił się!
O nie! O nie!
Kurwa!
O nie!
Aaaa!
O nie!
Kurwa, rozjebie was.
<laughs> Knutasso pierwszy!
Ja pierdolę! Bo tu nie ma bagażnika, kurwa, tu nie ma bagażnika!
<laughs> O nie! Jest!
Nie ma! Kurwa, najgorsze jest to, że ten knutas, ten obraz. A...
Musimy jechać do Lombardu od razu, wiesz?
Tak, tak, właśnie problem polega na tym, że już w sumie nie musimy.
O kur... Rozjebałeś go?
Tak, ale już pakowałem go do, pakowałem go do środka i poślizgłem się, kurwa, i... Pff, a, przepraszam. Knutas nadaje się do niczego. Do knuta niepodobny.
<laughs> Kurwa, miałem powiedzieć, że fart nowicjusza, ty.
A, przepraszam. Nie wiem, czy psy już nie są pod y, chatą.
Spoko.
Kurwa, mać.
Mam i tak sporo sprzętu.
Dwa karatowy łańcuch znalazłem, tylko to. I zepsute części dziesięć.
Ej, ale ja mam w tym samym miejscu. A nie, to jest kolej, to jest kolejny, ten po prawej chyba.
To czekaj, nie wysiadajcie.
Ej, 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 ej!
A, dobra, dobra. To leć z nim, Franki, leć.
Okej, okej, jasne, jasne. Po, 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 pomogę mu, teraz tego nie spieprzę.
Dobra.
O kurwa, znowu ktoś tu jest przejebany, poczekaj. Ale...
Ej, stary, wiesz co?
Proszę...
Mamy kontrolę, sprawdzamy, czy grzejniki e, są w porządku, wiesz? Nie zostawiła tu pewna babka starego obrazu?
Proszę nie panikować.
Stara Grandy Ginger? Aha, chuj jest. Misiek, mm, to może być sporo warte.
Jakieś czystówki. Proszę się odsunąć, sprawdzamy grzejniki.
Dawaj, dawaj, dawaj kasę, wariacie. To ci... O kurwa, mam głośnik Dodano.
Uff.
To taka nowa firma, Dodano to jest chyba japoński, co? Ej, pokaż mi ten bagażnik.
O kurwa!
Głośnik, konsola, będziemy kurwa bogaci, ale nigdzie żadnych gemboi. Obiecałeś mi gemboje, stary Trevor, czekam na gemboje.
<clears throat> Będą na pewno.
Psst, nie znalazłeś jakichś gemboi?
Chyba wszystko, słuchaj, nie wiem, czy to jeszcze może...
Nie znalazłeś jakichś gemboi?
Mam jednego, mam.
Kurwa, świetnie, świetnie, świetnie.
Sprawdź wszystko, ale chyba jest okej, wszystko.
To sprawdzałeś?
Chyba tak. Więc chyba wychodzimy.
Lipa, dobra, spadamy stąd. Przepraszam za ten obraz, no wyleciał mi z łap, no jakbyście...
Tego obrazu, no ale...
Nic się nie stało, no ja też pierwszą konsolę rozjebałem na pierwszym napadzie.
Nie stało się, nie stało się.
Okej.
Mamy, mamy, wiesz, mamy dużo sprzętu innego.
To tutaj.
Dobra, to jest tu, ta chata chyba.
To jest ten dwa jeden trzy dziewięć.
Stalikowskich nie ma podobno na chacie.
Dobra.
Dobra, wchodzę.
O, dobrze.
<laughs> Tu nic nie ma. Kurwa, nic tu nie ma. A gdzie oni dalej poszli?
O, siema.
Rozjebałem czy trzymam?
A, niestety rozjebałeś.
Kurwa, głośnik rozjebałem.
Ej, zajebali nam wóz strażacki.
Cholipcia, pusta chata.
Co?
Nie no, jaja se robi, jaja se robi.
Co?
Jest niemożliwe.
Nie, niemożliwe.
Gdzie tu jest wyjście?
Majka. Ale przecież kurwa tam było tyle sprzętu. <laughs> Nie!
Gdzie jest wyjście z tej chaty jebanej?
Tutaj.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Ja pie...
Nie!
Spokojnie, wyluzuj wariacie, jeszcze znajdziemy ten sprzęt.
Kurwa, tyle sprzętu! Głośniki, komputer.
Ja pierdolę, wszystko na marne, kurwa mać. Został mi tylko ten dwukaratowy łańcuch i misiek. No kara, złodziei okradł, złodzieja okradł inny złodziej, taka prawda. Nic nie ginie, tylko zmienia właściciela, jak to mówi L O G. Tam. Szkoda, szkoda, no dobry, fajny J B L-ek, poszedł się jebać. No i dobra konsola.
Panowie, ja, ja mam plan, ja mam plan, pojedziemy kurwa po wóz nowy strażacki.
Dobry, pan się zatrzyma, straż pożarna O S P. Musimy zarekwirować pana samochód. Spokojnie, spokojnie. Jest bagażnik?
Gaja. O ty!
Uwaga, uwaga!
Spokojnie.
O!
Nie!
O kurwa, gdzie on jest?
Wsiadł do tamtego bagażnika.
Goń go, goń go, porwał, porwał naszego strażaka! Rura!
<laughs>
Wow!
Wow!
Lewo, lewo. Teraz w prawo mocno skręcił. Jest blisko. Chce nas zgubić.
Zobacz, jak on jedzie szybko.
Ej, ale goś zapierdala.
Wyjebał się.
Wow! O kurwa!
O kurwa.
Chuj ci w dupę, debilu.
<laughs> Dobrze.
Ej, co jest?
Kurwę udusiłem.
<laughs>
Co jest, kurwa?
Udusi za szyję go chwyciłem, chuja.
Zobacz, wraca, patrz, wraca.
Uważaj, ale
Zobacz.
O kur...
pojeb! Dobra, spadamy stąd.
Obsrał zbroję, ty, ale...
Ja pierdolę, ciężki pojeb.
A, ale musiałem, kurwa, nie chciał mnie wypuścić, ty.
Tu to się biliście w tym samochodzie?
Jakiś psychopata.
Ja jebie.
Tak, ja mówię, kurwa, wypuść mnie, mówię, wypuść mnie, no nie chcę.
<laughs> To był bot. Ten bagażnik mnie rozjebał.
Nie, są jaja. Są jaja. A wiecie, że ja głosik też rozkurwiłem?
Tak?
Kogo, co?
Tak. Nogi mi się zawinęły na schodach. Ciężki ten głosik, bo można na siłce trochę poćwiczyć.
Ło, kurwa! <laughs> Ja pierdolę! Aha, restart serwera. Ale w jakim momencie wyjebało, ty? Siema.
Jedna stała. Bierzemy jedną?
Wiesz.
O, to już kurwa nie będzie przypałowe. Ale to się denerwuję.
Jest trochę przypałowa.
Kurwa, jak ktoś będzie tym potrzebował, na przykład, nie wiem, będzie, wiesz, no, że będzie miał wypadek. Nie myślisz o takich rzeczach?
Masz rację.
Czyń swą powinność, młodszy ogniomistrzu.
Jedzie grubcio.
Dobra, lokalizacja jest tutaj, dość daleko, dziewięć kilometrów stąd.
O drogi.
U, to na sygnałach będzie trzeba jechać.
Siema, co to? Co
Pakuj się, grube.
Siemano.
się dzieje? Pakuję się, zajebiście.
Jedziemy.
Będziemy strzelać, kurwa, do kogo?
No.
A, Dzionek, jak to się?
Tu mamy z cukrem, a.
Też trochę? Kanapki? A u ciebie stanki jak tam?
No, bardzo dobrze.
Jak biznesy?
No, w sumie to nie mam żadnych.
<laughs>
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 Jebanec. Blur, blur, blur.
Ale ma bęben.
Aha, ja?
Co?
Ja?
Nie, nie, nie.
Z drogi!
Dobra, to, to gdzieś tutaj. Ktoś jest, kilku ludzi, dobra.
Stankin, pilnujesz fury?
Wyłącz, wyłącz.
Aha, jak się włącza? Jak się włącza?
Siemanko, mieliśmy tu wezwanie. Musimy zaglądać do mieszkania, podobno jest wyciek gazu. Jaki wyciek gazu? No jest wyciek gazu, mordziu. Nie chcę, wiesz, tutaj...
Ale co tu się dzieje?
Znaczy ja ci się muszę tłumaczyć, do tego zacznijmy. Ja ci nie muszę tłumaczyć.
Wezwanie mieliśmy.
Ale
Proszę uważać, może się
Eee...
to jeszcze inny?
palić, może
Siema silny.
To, a to, to mój piesek jest.
buta z gazem pierdolnąć.
Ciao, ciao.
Siema.
Piesek.
Uratujcie mego pieska ciao, ciała.
Wyciągniemy go.
Nie da rady.
Coś jeszcze było pana w środku?
Babcia.
E, komputer z R T X-em.
Ciężko tu będzie wejść, panowie.
Dobra.
Tak?
O. W dzień nie ma opcji tu wejść teraz.
A.
Zaatakować w nocy, ale jaja.
O kurwa. O.
A co, oni w kolejce, kurwa? Czy oni też ojebali tą chatę?
Oj, przepraszam. O kurwa.
Kurwa.
O, o, głośnik jeszcze niosę. Kurwa.
Coś ty zrobił.
No przepraszam, no głośnik się wy...
Ty, a ci goście to nie byli na nasza konkurencja?
Mm, no to prawda, to prawda.
Nie ojebali tego mieszkania przed nami?
Możliwe.
Mieli konsolę w ręce.
Było, było, możliwe, że było. Powiem wam tak. Kiedyś będziemy po prostu stać pod tymi mieszkaniami i tylko odbierać rzeczy od nich.
Mm.
Poważnie?
Bez kurwa sprzętu, ja wam mówię, tak będzie. Będziemy mówić, wąski, daj mnie tą konsolę. Przejmujemy tym towarem.
<laughs> Wow.
O.
No, chyba Stankin zapuścił coś.
O buda da, buda.
A.
Bla, bla, bla.
Kolejny dzień na służbie, kolejna pożarówa ugaszona.
Zapraszam.
Przypomina ci się twoja ex, właśnie tak. A teraz czoło do brzucha, klaszcze w rytm, oh yeah.
O!
Ej, zajebałeś typa na jakimś skuterze wodnym, ty, znaczy na, na kładzie.
O, spokojnie, tu już mamy kurwa pogrzeb, nie?
To mój sąsiad, jestem stąd.
Wszystko dobrze, Stankin? Wydaje się taki dziwny, dziwnie...
Rozczulił się.
Jest mi smutno.
Schowany może.
Nieobecny, nieobecny. A swoją drogą, kto puszcza takie jebane gówno? Co to kurwa jest? Ja pierdolę, shit.
Smęty, smęty, co?
Dzień dobry panowie, dzień dobry.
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 Mamy pewne rzeczy dla ciebie.
Nawet strażaków tu kurwa przy- przygnał.
siedem trzysta? Kurwa mać, no nie wiem. Ty, mordziu, czy wiesz może co się zrobić z, ta, z, ta, z takimi zepsutymi częściami, połamanymi tutaj takimi obcężkami?
No.
Pa A ile za to dasz?
Ja odkupię.
Mam dziesięć sztuk.
dwadzieścia dolarów.
dwadzieścia dolarów za zajebiste popsute części.
Smacznego, smacznego.
Ale puszczasz pierdoloną hałastrę.
Odpalaj to gówno.
Słyszałeś, gościu, kurwa, chciał mi dać dwadzieścia dolarów za całkiem nowe zepsute części. Ja pierdolę.
Stanki!
Aż się mija, możemy to wyłapić.
To co, czekamy chyba na noc, panowie.
Ta, Stankin, co ty w ogóle puszczasz?
A co ty w ogóle masz taki kurwa problem, co?
No nie no, żaden, ale ta piosenka to są jakieś smęty, smuty.
No bo jest kurwa jak jest, nie?
Jak jest?
Kurwa grzesznie na tym świecie. Grzesznie, czy grzech.
Grzesznie?
Aha.
A no tak, no to jest normalne. Z grzechu żeśmy powstali i w grzech żem się obrócimy.
Aha. No.
Spokojnie, trzymaj wo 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 wodze na uwodzy. Konia.
Proch, z prochu powstaliśmy i w proch się obrócimy.
Ta, jest też taka wersja. Wow, pojebany taksiarz. <laughs> Ja pierdolę.
O! Wjechał driftem, ominął biedę.
Słuchajcie, proponuję teraz tak.
No.
Na zdrapeczki. Ile macie tego sałaty?
No trzy osiemset dostałem. Będzie na jedną tanią.
Ma siedem trzysta. Kupię za to zdrapkę? Siema, Alfred.
Kurwa, nikt auta nie pilnuje, no ale to chuj. Drapiemy tu czy przy aucie?
siedem i pół tysiąca. Chuj w dupę.
Dobra, to ja też otworzę za siedem i pół, bo mam wyjebane.
Unlock.
Liczcie na szczęście moje.
Error, kurwa, po raz trzeci.
Nic.
A, proszę.
Nic.
<laughs> Jak Stankin, zarobisz kasę czy nie?
Uuu, coś wygrałem. O, w pizdę. dziesięć koła.
A ile wydałeś?
<laughs> I co? Frajerze, siedem i pół, kurwa.
Łodzie kręca.
To moja druga młodość.
Chodź już stąd, bo zaraz coś rozjebie.
Była stara. Przeciwko stanki.
Siemia się.
<laughs> dziesięć koła, ale dalej jesteś gruby, kurwa.
O, ciekawe.
Ej.
A, a, wiecie co?
Los nam nie sprzyja.
No nie, ważne mam doświadczenie.
Pożarło mi.
A po co ty idziesz do banku?
Stankin, słuchaj, przyjechał, przyjechał steryt.
Co?
Stanki się boję. O, steryt.
Zaraz będę.
Ten. Czy zachodzi słońce, może też zobaczymy to mieszkanie, które podesłał mi Aleksej.
Zrozumiałem swój błąd.
O kurwa.
No możemy, o kurwa.
Ała. Nie.
To nie jest jakaś nowa bogacka dzielnica, wygląda raczej na...
No niestety.
Ale być może będziemy układać dalej złodziei.
Psy!
Gdzie?
Lewo.
O, to. O, zabezpieczenia są w normie.
Czy ktoś jest w domu?
Halo, halo.
Czy ktoś jest w domu? Proszę otworzyć.
Spokojnie, rozstawcie elegancko przeciwgaśniki, rozsypcie sól strażacką i zobaczymy, czy ktoś jest w środku.
Te, chłopaki!
No?
No, tylko mi nie opierdalajcie tu telewizorów ani biżuterii, nie?
Nie, wezwanie tu właśnie mieliśmy jakieś.
No, bez takich, bez takich, jak tak to w paleto, bo nie dojedziemy.
Spokojnie, spokojnie.
No, do widzenia.
Dobra, dobra.
Do widzenia.
Sk- skąd wiedział?
No nie wiem. Co
No.
Wiedział, że opierdalamy telewizory i biżuterię.
on tam są?
Ty, ktoś się rozpierdolił na nas.
Co on pierdolił?
Na pewno nie było podejrzane. Wyszedłem z auta jako grubas, co? O, dobra. Pilnuję auta z dachu. O, o, kurwa.
O kurwa. Przesuńcie się, przesuńcie się, alarm. Ostrożnie.
Konsolę w kuchni znalazłeś? Co jest, kurwa? Hmm, nieźle. Nic. Szafa, właśnie. Pusto. Wszystko czysto.
Jakiś skurwiel nas nagrywa.
Jak nagrywa?
No nagrywa jakiś chłop nas, kurwa.
Ale gdzie nagrywa? Co ty pierdolisz?
Z daleka, z daleka, z daleka.
W takim razie spierdalamy stąd. Zaraz to będą psy. Spadamy stąd.
Jedzie w naszą stronę.
Zahaczmy o zlecenie, bo coś chyba obok.
Te konsole ma.
Wy nas nagrywaliście?
Nie. Tam gdzieś z tyłu.
Mhm.
Policja wzywa.
Dobra.
To oni byli?
Widziałeś jaką konsolę? Widziałeś jaką konsolę wynosiła? Xbox cztery tysiące, kurwa. Widziałeś, co jest zgrane?
Tak. Ja nie wiem, gdzie jest Stankin.
To chodzi po pięć sześć koła.
No szybciej, kurwa! Miałeś wozu pilnować, a ty w krzakach
<laughs> Testri?
No pilnuję,
srasz.
Testri drze mordę w
No
pilnuję, przecież myślisz, że
szkole.
tak pilnujesz, że
To
co?
żeśmy odjechali.
mistrzostwo.
O, no bo nie zauważyłem może.
That's how fucking crazy.
No, no kurwa, no to tak pilnujesz właśnie, Stankin.
To może Stankin nagrywał?
No. Tak.
A?
Tutaj chcecie jechać?
Aha, to ja nagrywałem z lornetki.
Co jest?
Kurwa, panowie.
Michael.
Pakuj do wora, wór do jeziora. Dawaj, weź mnie na recepcję, nie ma czasu.
Cholipcia.
No sam powiedziałeś, że najważniejsze jest zlecenie, więc jedziemy odebrać.
Właśnie ta. Po zleconko.
<laughs> Ale szybko.
Jedźcie, żeby czasu... Myślę, że zostawcie mnie na recepcji i tylko zostaw mi w kieszeni pitos jakiś.
No bo... Na spokojnie.
Co, nie masz pieniędzy?
Lekarz jest niedaleko, ogarniemy w takim razie. Po kolei.
Nie, przejebałem na zdrapy wszystko.
Siemanko, do poszkodowanego strażaka. Jasne, już go przeprowadzam, szefciu.
Włóż mu do kieszeni.
Trzymaj.
Taka gotowa będzie git.
Rudy, pomożesz?
Z czym?
Kolega jest tutaj nadupcony. Nawdychał się helu. <laughs> Tak.
No i co?
Ej, sorry, przepraszam.
Ej, kurwa.
Sorry, sorry, przepraszam. Chodzi o to, że kolega...
Kurwa, okulary mi rozjebałeś, chłopie.
Kurwa, no jeszcze szpital normalnie, co?
<laughs> Chodzi, że jest problem, <laughs> kurwa. Jest problem z moim ziomalem, no popatrz, jak on się źle czuje.
Dole, kurwa.
Musiałem mu zajebać.
Ale to ja nie pomogę, bo to lekarze są
Rudy, oddam ci przelewem, pożyczysz sześćset
Ty nie jesteś lekarzem, nie?
tam.
dolków.
Osoby, ja pierdolę.
Jestem, ale nie na służbie, bo...
I dłubią, i dłubią.
Musiałem.
Nie pożyczysz sześćset dolków, przelewem ci oddam siedemset.
Strażak, kurwa, ucierpiał na pożarze.
Mamy wyzwanie, musimy je...
Lekarze, weźcie i tyle.
Siema, Can you Reverse?
Panowie, pomocy.
Can you Reverse, to ty? Z Cyberpunka spierdoliłeś? Halo?
Człowiek leży.
Can you Reverse? Ja pierdolę. Ale jaja są na mieście.
Coś znajdź.
Co tam, Byniu?
Pożar jest?
A, wypożyczenie rowerów to nie chcę. Ta, pożar jest, pożar jest. Matula płonie, już na wielku. Jadę ją ugasić. <laughs> Zlać ją moją sikwą.
<laughs>
Sikawą. <laughs> Nie no, zgrywam się Can you Reverse. Jeździmy, wiesz, normalnie gasimy pożary, lasy. Zgrywam się, zgrywam się.
Zajebiście, zajebista robota.
<laughs> Sikawa, to dobre. <laughs>
No.
Yeah. Ty się z czego śmiejesz, kurwa, grubasie jebany, ha?
<laughs> Żeby tak się używało w ogóle niego.
Nie, zwariowałem. <laughs> Ten Rudy mnie rozbawił.
Ej,
Jak ci podoba pierwszy dzień na służbie jako udawany strażak, który wali chaty?
Wie pan co, boli mnie trochę noga. Mamy jakąś anginę czy coś.
ale że ja?
No.
Ale ja nigdy tego nie robiłem, kurwa.
<laughs> Gość, kurwa, przezabawny jest.
Co? Się śmiejesz?
Zobaczę tą szyję.
Był żart? Bo jakoś się nie śmieje. No.
Ta, e, no wiesz o co, chciałbym zrobić w końcu zajebistą furę, się ścigać, mieć neony, podjeżdżać, żeby ludzie, wiesz, krzyczeli, to jest ten gość, to jest ten typ.
No.
One web.
O, dzień dobry, panie. Pani.
Head one. One head. Co?
Pa, patrz do tyłu. W lusterku. Umyłem auto, <laughs> ale beczka.
O kurwa.
Oj.
Co, przyszedł już? Jeszcze nie?
Ja tego strażaka, jak walniesz wodą, dam ci sto dolarów. Fucking bitch ass. Fat boy.
No nie mów tak.
<laughs> Jakbyś był facetem, to byś obsikał go wodą z tej sikawy, ale widzisz. Fucking pussy boy.
A wy nie potrzebujecie strażaków? Wy jakiś kurwa... Nudzi mi się kurwa w mieście.
Do roboty.
Ty, Keanu Reeves, spierdalaj, ty kurwa, do ojcostwa.
Przecież... A, kurwa, grubasie, to się nie odzywa.
No, filmy idź tam nagrywać. Ja bym cię nazwał grubasem, stary. Pozwolisz tak się traktować?
No, no zaraz cię wystrzelam, kurwa.
Przez jakiegoś Keanu Reevesa?
Pa, pa.
No, no dawaj, Keanu Reeversa.
Pa, ale nie, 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 nie.
Dawaj, dawaj. Co? <laughs>
O, kurwa.
Let's go, panowie, let's go.
Spadamy, mamy służbę. Trzymaj się. Keanu Reeves.
Nara, nara.
<laughs> I żyj wodę.
Co? Pszt, pszt, pszt.
Znikają te zwykłe
Kurwa. Kurwa, ale siadło na beret, kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę, idealnie weszło.
E.
Nie.
Dobra, dobra. Tylko że Stankin prowadzi, kurwa.
Tylko że idziemy w złym kierunku do chuja pana, no.
Stankin prowadzi, no to...
Już, już zawracam, sorry. Puść, puść.
Ło, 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 kurwa!
Na luzaku, kurwa, ja ile razy ja pociągiem prowadziłem.
Tak, ja jestem już wyluzowany.
Tak.
<coughs> Tu jest Jimmy Jewish.
Oj. Czy tu przypadkiem się nie pali coś? Hmm, chyba tak.
Nie, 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 to zlecenie, Michael, oznacz zlecenie, gdzieś tu jest.
A, jasne. Dobra, jedzie szybko, pojechali, pojechali, zajebiście na zgłoszenie
Patrz co, kurwa.
Może ja z...
jakieś.
Oj, sorry.
To musi być ta chata. <laughs> O, kurwa!
Stankin.
O, <laughs> o kurwa!
O! <laughs> Kurwa, biegniemy.
Chyba ta chata.
Kurwa, my tu wsteczny.
Stara, stara chata candy, candy shower, babeczki takie. Candy show shower.
A to ta, ja myślałem, że tamto.
Aż tak dobrze nie jest, zostałem na razie zlecone na małe chatki. Może być stara babka w środku na wózku, dlatego trzeba ją udusić poduszką. Opa. Okej, co my tu mamy? Zajmę się alarmem. Czy ty się zajmisz?
Już się zajmuję. Włączone.
Świetnie. Kurwa, tu nic nie ma. Musi coś tu być, muszę zrobić trochę szmalcu jeszcze. Może tutaj? Tak, sprawdzałem, tu już nic nie ma. Ty, on ma pod zlewem, kurwa, czy co ja pierdolę, pod prysznicem ma tu jakąś deseczkę. Co on tu ma schowane?
Mhm.
O, całe kurwa nic, zajebiście.
O, dobra.
Spierdalamy, gówno tu jest.
Lecimy dalej.
Jeszcze tego nie sprawdzałem. Co jest grane?
Mhm.
Spierdalamy stąd?
Nie, jadą po nas. O.
<laughs> Widzę właśnie.
Stankin prowadzi. <laughs>
Gdzie oni są?
To tu.
Jesteście, kurwa, dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa, chyba nie zdążymy.
Patrz, kurwa. Oj, oj, sorry, sorry.
Wow, uważaj.
Oj, oj, sorry.
Ja pierdolę.
Szybciej będziemy, sorry.
Słuchajcie, nie wiem co gorsze, czy wziąć Stankina na robotę, czy zadzwonić po psy, że robi, robujemy chatę.
A może zamknąć pizdę?
<laughs> No właśnie.
<laughs> To ta chata?
<laughs> Dobra.
Dawaj, dawaj. Kogo zlecenie otwieraj?
Moje. Chuj. Chuj. Pagnali, pagnali. Jeszcze trochę.
Gazu, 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 za chwilę ktoś tu będzie.
No, moment, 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 to jest jakieś starsze budownictwo. Dobra.
Szybko po konsolę. <laughs> Muszę mieć kurwa konsolę. Aparacik, elegancko. O, dwukaratowy łańcuch. Tak, tak, sprawdzałem. Znalazłem le- nasiona Lemon Haze'a. Dobra, tu już też pustka, tu jest dupa, no. Wszystko? Zlew sprawdzałeś?
Tak. Psy.
Mamy jeszcze mieszkania na liście?
Psy, psy, psy.
O kurwa. Nie oddaj mi tego łańcucha, wyjebany w to mam.
Siemano, byczku, słuchaj, bo pali się chata, muszę szybko jechać. O ty kurwo. No stójżeż! Czerwone miałeś, co to odpierdalasz? Kepasa jebany Domingo. Nie, nie pogadałem z psami, ja sobie tylko tu odbiegnę na boczek. <laughs> Jak spierdala, no. Ale fart. Kret majty przylizał, no. Trochę tak. Coś w tym stylu. <laughs> Lipcia! Tutaj, chłopaki! Halo, haj, tutaj jestem, halo! Panowie, tutaj! That's go poppin', yeah, lecimy!
Dawaj, dawaj.
Troszkę speniałem się, że przy was szczepią, zacząłem spierdalać.
Frank. Spoko, luz, ale wiesz co? Michael powiedział, że nie można biegać, dopóki alarmu się nie włączy.
A, ty, ale właśnie jak to wyjaśniliście?
Aha.
No mówię, że mamy, mieliśmy wezwanie, jakieś chyba spięcie elektryczne, nie wiem, podejrzenie pożaru i tak dalej. Później Trevor wyszedł, mi trochę pomógł, ale kurwa, tu już był policjant taki bardziej stanowczy, powiem wam, no trzeba uważać, kurwa, trzeba uważać.
Tak.
No.
No dobra, to co, może zobaczymy tego lombardzistę?
No możemy, w sumie mamy czas.
Dobra. Ja to z rapowaniem ciężko mi teraz idzie, dlatego robimy coś takiego.
O Boże, ja czego nie puściłem, nie?
Jedziemy.
Ej, ej, ej. W telewizji jedzie, jedzie Lemon Lambo. Stary w drugim pokoju kłóci się z moją matką. Siedzę sam w czapce Chicago nad białą kartką, ubrany w dresik, cały na czarno, ej.
Cały na...
Mam rower, chcesz się, chcesz się może ze mną garnąć. Pojedziemy nad bagno, bongo walnąć, nic ogarnąć.
Gdzieś to już słyszałem, tylko nie mogę sobie przypomnieć gdzie.
Chuj z tym challenge'em.
Dobra, dwa T, dwa T, jeden to, dwa T.
Kuba Świokło przekazuje sto piłek do Akademii F C Ulani. Tylko z pieczarką.
Konsola, dobra.
dziewięć czterysta, no niech będzie, chociaż dostałeś najlepszy materiał moim zdaniem.
Dobrze.
O, żebym w obraz nie uderzył skacząc przypadkiem.
Hahaha.
Że chcecie kupić taki obraz Picasso.
Wow! Ile może być wart?
Pięć klocków daję.
Nie wiem, stary.
Co?
To jest Fabio Terevano, to jest jeden z lepszych, no to jest z lepszych wersji tych obrazów, bo namalował trzy. Gorąco w tym kostiumie, no dziesięć koła prawie zarobione na tym wszystkim.
Dobra, nie chcesz, to nie. Gdzie
Nigdzie nie byłem.
Dobra, może zdejmijmy te, te stroje, bo trochę męczą, powiem wam. Spadajmy stąd, a to się przebrać, bym wszystko skitrał.
Dobra. Chyba tak.
Dobra, panowie, jesteś, jesteśmy na łącze, ja na razie zawijam, wiecie, trzeba coś pogasić pożary.
Dobra.
Trzymaj się, gruby, do zobaczenia.
Aha, cześć.
Trzymaj się, Branki.
Trzymajcie się, dzięki wielkie za pokazanie nowych technik. Widzimy się jutro.
No, na razie, trzymaj się.
Do zobaczenia. Do jutra.
Hejka!